Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi? Odpowiedź tak. Oglądasz wideo z prawdziwego egzaminu kategorii B. Czy po skręceniu w lewo, widoczne na jezdni poprzecznej oznakowanie poziome zabrania ci przejechać na prawy skrajny pas ruchu? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy widoczna linia wskazuje miejsce zatrzymania, które zapewnia ci najlepszą widoczność na skrzyżowaniu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zawrócić? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zamiast świateł mijania wolno ci używać świateł do jazdy dziennej? Odpowiedź tak. Czy ten znak ostrzega o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną, występującą po prawej stronie? Odpowiedź tak. Czy w takim miejscu na drodze dopuszcza się wyprzedzanie pojazdu silnikowego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić rowerzystę? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie z dowolnego pasa ruchu, jeśli zamierzasz skręcić w lewo? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić w prawo na skrzyżowaniu bez zatrzymania się przed sygnalizatorem? Odpowiedź nie.
Czy w tej sytuacji, podczas zawracania wystąpi kolizja z innymi uczestnikami ruchu? Odpowiedź nie. Chcesz wysadzić pasażera. Czy za tym znakiem możesz się zatrzymać w dowolnym miejscu przy prawej krawędzi jezdni? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o przejeździe kolejowym wyposażonym w półzapory? Odpowiedź nie. Czy w przedstawionej sytuacji wolno ci skręcić w prawo? Odpowiedź nie. Czy tabliczka umieszczona pod znakiem wskazuje rzeczywisty przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu? Odpowiedź tak. Czy umieszczona pod widocznym znakiem ostrzegawczym tabliczka wskazuje nieoczekiwaną zmianę kierunku ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, rozpoczynając manewr wyprzedzania, możesz spowodować wypadek? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o drodze pokrytej żwirem, który może być wyrzucany spod kół jadących pojazdów? Odpowiedź tak. Czy masz prawo zatrzymać pojazd w odległości jedenastu metrów za tym znakiem drogowym? Odpowiedź nie. Co nazywamy zespołem pojazdów? Odpowiedź A. Samochód osobowy z przyczepą. W jaki sposób powinieneś hamować awaryjnie samochodem osobowym wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? Odpowiedź A. Mocno wcisnąć pedał hamulca i nie zwalniać go w chwili zadziałania układu A B S. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? Odpowiedź B. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. Jaki odstęp należy zachować wyprzedzając motocyklistę? Odpowiedź C. Nie mniejszy niż jeden metr.
Który z wymienionych czynników może spowodować szybsze zużywanie się opon na kołach przednich w samochodzie osobowym? Odpowiedź B. Nieprawidłowa zbieżność. Jaki odstęp musisz zachować od omijanej przeszkody? Odpowiedź B. Bezpieczny. Jaki odstęp od poprzedzającego pojazdu należy zachować, kierując samochodem osobowym tą drogą? Odpowiedź B. Niezbędny do uniknięcia zderzenia w razie hamowania lub zatrzymania się poprzedzającego pojazdu. Która z wymienionych technik jazdy pasuje do określenia ekonomiczna jazda samochodem? Odpowiedź B. Unikanie gwałtownych hamowań i przyspieszeń. Jaki odstęp od poprzedzającego pojazdu musisz utrzymać, stojąc przed skrzyżowaniem i czekając na sygnał zielony? Odpowiedź C. Bezpieczny odstęp. Którą z wymienionych części ciała ma chronić zagłówek fotela pojazdu? Odpowiedź A. Kręgosłup szyjny. Który z wymienionych przypadków jest prawidłowym sposobem przewożenia ładunku na przyczepie ciągniętej przez samochód osobowy? Odpowiedź A. Ładunek jest zabezpieczony przed przesuwaniem się. Czy prowadząc pojazd silnikowy z przyczepą w strefie zamieszkania masz prawo jechać z prędkością trzydziestu kilometrów na godzinę? Odpowiedź C. Nie. Po zmaganiach z egzaminem nadszedł czas na podsumowanie. Udało mi się uzyskać perfekcyjny wynik siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery. To zasługa wytężonej nauki z pomocą strony poznaj testy kropka p l. Gorąco polecam tę platformę wszystkim, którzy szukają efektywnego sposobu na przygotowanie do egzaminów.